Na tej bieżni obejrzycie Netflix, YouTube i do tego zrobicie dobry trening. Zapraszam! Dzień dobry, to jest kanał Orbitrekguru, pierwsze źródło informacji o orbitrekach i bieżniach na polskim YouTubie. Bieżnia, którą testuję, to Xterra T R X pięć tysięcy pięćset. Długo wyczekiwany model tej marki, dlatego że ma ciekawe opcje multimedialne, w tym Netflix i YouTube, czyli możliwość oglądania seriali w trakcie treningu. Jakość zarówno obrazu, jak i dźwięku jest zadowalająca. Dodatkowo bieżnia łączy się z internetem, telefonem, pasem do pomiaru pulsu, także nie będziemy się nudzić w trakcie treningów. Osobiście najbardziej polubiłem w tym modelu to, że wszystkie treningi automatycznie się zapisują i w każdej chwili mogę prześledzić mój progres. Poza tym konsola wyposażona jest standardowo, natomiast chciałbym podkreślić to, że wszystko poprawnie działa i obsługa jest naprawdę intuicyjna. Możemy korzystać z trzydziestu programów treningowych, połączyć bieżnię z aplikacjami dla biegaczy, na przykład Zwift, iFit lub Kinomap. Programy możemy na własną potrzebę modyfikować i zapisywać. Niezależnie od tego, czy połączymy bieżnię z internetem, czy będziemy trenować offline, opcji jest naprawdę dużo. Wejście U S B pozwoli nam doładować telefon, jest też półka na tablet, wiatrak, kieszenie na drobiazgi i wyjmowane kieszenie na napoje. Jeśli je zalejemy czymś słodkim, to możemy je szybko wyciągnąć i wyczyścić. Więcej na temat konsoli znajdziecie w pełnej recenzji na moim blogu. Konstrukcyjnie bieżnia jest bardzo zbliżona do mojej ulubionej bieżni Spirit X T dwa osiem pięć, która jest moim wyznacznikiem solidnej półki średniej. Pod maską Xterry T R X pięć tysięcy pięćset pracuje mocny, ponad trzykonny silnik. Pokład jest składany, a powierzchnia biegowa jest ogromna. Solidna stalowa rama zapewnia bezpieczeństwo i stabilność w trakcie biegu. Bieżnia płynnie przyspiesza i zwalnia, ma elektroniczny wznios i przyciski kontrolne w poręczach. Bieganie jest przyjemne, płynne, odpowiednio zamortyzowane, nie mam tu żadnych zastrzeżeń. Długi i szeroki pas pozwala na wykonanie skipów, kroku odstawno-dostawnego, wymachy, krążenia ramion, w komforcie, z poczuciem, że ciągle mamy dużo miejsca z każdej strony. Przy wymachach nie uderzam ani nie ocieram o konsolę i rączki boczne. Jest naprawdę bardzo wygodnie. Wszystkie wrażenia z użytkowania oceniam bardzo pozytywnie i w tej cenie trudno mi znaleźć lepszy sprzęt. Otóż kwota, jaką musimy zapłacić za T R X pięć tysięcy pięćset, jest zaskakująco niska, bo aktualnie są to okolice sześciu do siedmiu tysięcy złotych. W tej cenie mamy na przykład Spirita dwa albo trzy osiem pięć ze zbliżoną specyfikacją, ale bez multimedialnej konsoli.
Czy w takiej sytuacji bieżnia marki Xterra jest okazją dekady? Nie do końca. Multimedia sporo kosztowały i nie mam tu na myśli tylko samego wyświetlacza. Trzeba było też to wszystko zaprogramować, opracować odpowiedni system i szatę graficzną. To wszystko musiało swoje kosztować. W związku z tym w innych miejscach trochę zaoszczędzono. Na przykład gwarancja to dwa lata z dojazdem serwisu, podczas gdy w porównywalnym Spiricie są to trzy lata plus dodatkowe dwa lata na części. W Spiricie trzysta osiemdziesiąt pięć mamy też grubszy pas, grubszy pokład, większe rolki, mocniejszy silnik i kilka dodatkowych detali, które sprawiają, że jest to sprzęt trochę solidniejszy. Jakość wykonania elementów plastikowych i aluminiowych też jest wyższa w Spiricie, a elementy same w sobie są ładniejsze i przyjemniejsze w dotyku. Finalnie modelowi T R X pięć tysięcy pięćset bliżej do Spirita dwa osiem pięć niż do trzy osiem pięć. Pod pewnymi względami dostajemy tu trochę więcej, a pod innymi troszeczkę mniej. Jedno jest pewne. Jeśli szukacie solidnej bieżni z multimediami, które naprawdę działają i nie wchodzą w drogę w trakcie użytkowania, to T R X pięć pięćset to bardzo dobry wybór. Czy kupiłbym ją dla siebie? Hmm. O tym przeczytacie na moim blogu orbitrekguru kropka com w pełnej recenzji tej bieżni. Na wszystkie pytania techniczne chętnie opowiem pod spodem w komentarzach. Na dziś dziękuję za uwagę i życzę udanych treningów. Wiedza na temat sprzętu, jak i ten kanał rozwijają się głównie dzięki waszej ciekawości i mojej dociekliwości. Dlatego zachęcam do zadawania pytań pod filmem. Pamiętajcie też, żeby zalajkować i zasubskrybować ten kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Na dziś dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!